Co ty chcesz zabrać do domu?
No, motylka.
Nie no, motylki muszą dziko żyć. Później nie ruszaj. O!
Tutaj chodź ty. O! Nie! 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 Jest! Nie! Nie!
Nie bój się.
A!
Nie bój się. On będzie tylko chodził.
A!
Czekaj, czekaj. Chodź, położymy go tu na dach.
Nie! Oddasz mi go?
No jak on? Zobacz, idzie do góry teraz.
Gdzie będzie?
Nie wiem. Musi chyba się ogrzać. Nie wiem. A może zmęczony? Niech idzie sobie na górę.
Coś mam go!
A czemu?
Bo chciałem go mieć na nosie!
Toż ty nie chciałeś go na rączce.
Ej, ale chciałem! Chodzi? Chodzi?
Czekaj, czekaj.
To, to, to.
Tak, weź go zabierz. Leciutko tylko. Daj paluszkę. Czekaj, czekaj. To co za uparty.
Waldy.
Możesz się z nim huśtać, jak chcesz.
Mogę?
No. O. Widzisz, może zmęczony jakiś jest. Na kwiatka go postaw i zostaw, niech sobie odpocznie.
Ja.
No, znajdź jakiegoś kwiatka.
Ej, a będziemy go pilnować?
To on sam się będzie pilnował, to jest motyl.
No, ale on się na mnie.
No, wchodzisz tutaj czy nie? Ty.
Nie, dawaj go tu. Do mnie.
Tylko delikatnie, czekaj. Daj paluszka, wystaw paluszka. No, czekaj, czekaj, o tak o.
A!
Chodźcie. On sam się pilnuje? On się nie wiedział. On sam się nie pilnuje. On się podlecie.
No widzisz, chce lecieć, a nie może. Coś mu dolega chyba. Chodź go postawimy na krzaczek jakiś i,
Co?
i niech sobie odpoczywa.
Ej, ale ja siebie. Ja chcę z nim być.
To bądź.
Bo ci on... Aj, on nie da nam zabrać. No. Chodź tylko. O, wszedł. Jak ty wszedłeś?
Dobra, zostaw go, Karolu. Chodź go postawimy gdzieś na płotek i...
Nie, ja chcę być. Iść.
Jeszcze się nie nabawiłeś?
Chcę z nim się bawić.